Jeśli czujesz, że trudno ci się porozumieć z bliskimi i współpracownikami, jeśli trudne rozmowy kojarzą ci się z konfliktem, a relacje z innymi ludźmi nie przynoszą ci satysfakcji, jeśli ludzie, którzy cię otaczają, wnoszą chaos do twojego życia i wykorzystują twoją dobroć, to ta książka jest dla ciebie. Jest to przewodnik, który zawiera praktyczne ćwiczenia i wskazówki. Dowiesz się z niego, jak odkryć w sobie chęć i siłę do zmian, rozwinąć swoje umiejętności komunikacyjne oraz osiągnąć równowagę w życiu prywatnym i zawodowym. Poznasz savoir communiquer, dzięki któremu nauczysz się z łatwością budować głębokie relacje i osiągać swoje cele. Życzę miłego czytania.